W kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy Minecrafta, tak. I dzisiaj mm, ym, wejdziemy z, y, do kopalni na Belcikoncie. Kopiemy jej trochę diaksów. Ale tak, y, dzisiaj y, chcę zrobić portal do Netheru. Mm, trochę mi zacina. Ale tak, dzisiaj chcę zrobić. Ktoś mi wysłał es em es a. Polska sześć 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 mi napisał. Polska mi napisała sześć sześć sześć. Ej ludzie! Tu się coś dziwnego dzieje. Ja się nie obsam. Mm. Krzesiwo, krzesiwo, jest tutaj krzesiwo. Nie mam krzesiwa, będę musiał iść. Mm. Znowu! sześć sześć sześć! Mi pisze ta osoba. Ja się zaraz zdenerwuję. sześć sześć sześć. Ja się denerwuję. Zaraz wyjdę z siebie. No przestań! sześć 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 pisze. Już nie będę reagował. Po prostu widzowie, pisze mi ciągle sześć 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 i tyle. Pisze mi sześć sześć sześć. Zostaw mnie w spokoju. Ja chcę nagrać odcinek! Nie wnikajmy, widzowie. Denerwuje już mnie tak. No kurde! Halo! No co? sześć, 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 no! Jakaś Polska widzowie do mnie pisze i normalnie jak ja wyjdę z siebie, to ja y, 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 się zdenerwuję na tą Polskę. Jak, jak, y, mo, jak Dudkowa se robi ze mnie pranki, to ja normalnie się zdenerwuję. Tak widzowie? Piszcie jak uważacie, bo mm, jak będziecie mogli, a jak nie, to piszcie w ogóle w jakichś komentarzach, byle jakich. Ja tu szukam, sami wiecie czego. Upgrading i efektywność.
Mam najlepszą łopatę na świecie. Ziemniaczki. Dobra, dobra, dawno nie grałem na widzowie na Belciowicach. Więc mm, będę już często grał na Belcio. Zapomniałem, że mam te głupie buty. Nie są głupie, ale po prostu mi przeszkadzają czasami. Jest! Żwir! Nie, to jest żwir! Kurde! Nie rób se ze mnie jaj. Ty mal... Przeczytać es em es-a! Nienawidzę tej osoby. Ła, walnąłem się przez tą osobę. Jest! Jest! Ale nie wypadło to, co ja chcę. Jej! Wierz w Boga. Wierzysz w Boga? Sześć, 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 sześć. Nie! E, znaczy tak, tak. Wierzę w Boga, ale mm, przez to przez ciebie powiedziałem nie i teraz się, się tak zdenerwowałem na ciebie, że... Patrzcie, parkour. Parkier. Parkier. sześć, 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 sześć. Eju! Przestań do mnie pisać, jakaś głupia osobo! A, jakby jeden, ten nowy budynek to jest y, domek y, mojego przyjaciela. Też będzie bazą, jakby coś się zła, stało złego. Mm, jakby gramy na Peacefulu, bo to jest normalne życie. Jezu, co tam? Nie, nie. Jakby to ja to dostaję na zegarku, y, więc widzowie, jakby nie wnikajcie w to. I pójdę do swojego domku się przespać. Oczywiście. Ale tak, ta baza, dlatego ten domek jest duży, bo to jest baza, będzie bazą dla wszystkich. A wychodek jeszcze nie gra na tym serwie. O, to jest nasza skrzynka.
Łóżko bierzemy. Zielone. Sleep. Sleep! Na szczęście widzowie na razie nic nie pisze i dobrze, bo bym zatukł tam tego kogoś, bo ja nie chcę, żeby nie spisać ta osoba, więc tak. My sobie zbudujemy portal do Netherku. Oczywiście ty nie mam złotych butów. Nam są potrzebne złote buty, więc idziemy do Belci domku. Mm, bo... O, Geralt, y, pilnuj wioski. O, Geralt, pilnuj wioski. Dobra. Jem. Mamy jakieś złoto na, akurat na butki starczy, więc epicko. Co? Ile? Ile? Ile ty masz diaksów? czternaście diamentów. Aż nawet ja nie wierzę w to. Co tu się... Nie wiem, co się stało. Ja nie wierzę w, w to. Ty, bo jeszcze muszę mieć złoto do handlowania z tymi bajglanami. Dobra, ja nie mam zenchantowanego. Sześć, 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 a same sześćset, więc tam będę się przejmować samymi sześćsetami, więc tam ja wyjdę. Obsydian. Gdzie jest mój ops? Gdzie jest mój jeden ops? Nie mam opsa. Łopsa. Opsa. No naprawdę! Muszę kopać to nederytowym kilofem. Spadaj, owcu. Na szczęście to nie zejdzie pół dnia, więc epicko. Mam dziesięć, więc budujemy portal do nederku. Siup. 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 Siup! Siup! Same sześćset, no normalnie. Pisać do mnie już te sześćset. Jest okej? Raz, trzy. Brakuje obsa. Naprawdę brakuje obsa. Poczekajcie.
Jak się nie ma obsa, to tak się robi. No, obsy ostatecznie lecą z koksem. Trochę za mały chyba ten portal. Nie wiem, czy mi się go uda odpalić. Nie udało. Ta osoba do mnie pisze. Pisze cały czas. A ja kopię obsa. Daj ci pies. Przestań. Pie Przestań! No. Już okej? Chyba tak się uda port. Albo tak. Nie. Tu musi być ops. To ja, to ja robię krótkie cięcie, widzowie. No i Lena do mnie dzwoniła. Nie wiem, co chciała. Więc tak mówię, krótkie cięcie. Widzimy się, jak już wykopę opałem. Więc jest epicko, więc my idziemy tam chyba, gdzie były diaksy. Bo tu gdzieś były diamenty. Chyba nie mówię, że były. Mhm. To nie było. To jest węgiel, to jest węgiel. Więc kopiemy. Czy to iron. Kopiemy. Ironka chcemy naprawić.
Okej, jest okej. Jezus, skupiłem się, widzowie, na nagraniu, ale tak, y, jeśli nie oglądaliście mojej pioseneczki na przywitanie widzów, a właśnie znalazłem y, lapis lazury, taki bardzo epicki, takie diamenty znalazłem piękne, jej! Jej, ile tutaj sztuk diamentów? Dwa, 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 dwa! Czyli nie wiem, ile będziemy mieli. Dwa razy dwa, trzy. Będzie dziewięć. Co cię to stało? Dwa razy y, trzy to jest... Dwa razy trzy to jest sześć, a dwa razy cztery to jest... A trzy razy cztery to... Halo. Dobra, kopiemy to. Ciekawe ile to. A po ile wypadają diaksy? Po dwa, czyli dwa razy cztery. Będę miał, będę miał, już wam mówię, dwanaście. Ktoś do mnie dzwonił. Nie, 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 nie zauważyłem. dwanaście diamentów, ale pięknie. S na, na ten. S E na jakby ktoś szukał diamentów. Wpadajcie tutaj <laughs> na ten serwer, to jest S, na tym serwie to jest S y, do zrobienia, do wyszukania diaksów, to tu jest S. S. Po prostu ile tu jest fajnych rzeczy. Ja tu też golda szukam, bo nie chcę mieć tylko tyle. To nie wypadło. Ale tu już byliśmy. Mhm. Nie hop. Nie hop, nie hop. Nie hop. Nie hop. Nie hop. Co to jest? What? What? Ile tu reda? Niestety się spalił.
Niestety. Nie! Nie, please, nie, please, nie, please, nie, please, nie. Please, nie, please, nie, please, nie. Mam mocną zbroję. Na farcie mi się udało przeżyć. Wpadłem do lawy, widzowie. Nie. Wiecie, jak to boli? <laughs> Nie wiem, po co Dudkowa do mnie dzwoni. Jakby zrobię tajemnicę. To jest moja pierwsza, y, to jest narzeczo-, narzeczona moja. Taka jakby. Więc y, nikomu nie mówcie! <laughs> Zesrałem się. Widzowie, słuchajcie. Mm. Glo. Poczta głosowa. Masz nowe wiadomości w skrzynce list. Liczbo, liczba wiadomości głosowych jeden, a to poczta głosowa, więc walić, walić pocztę, pocztę głosową, bo ja jej nie lubię i niech przestanie do mnie pisać, bo ja się zdenerwuję. Tak jak ta nieznajoma postać, która do mnie pisze, ta Polska cała. Nie wiem, kto to jest, jakiś dziwa, jakiś ktoś dziwny, jakiś dziwak taki. Ale gol! No normalnie ile razy już wpadłem do lawy, no. Widzowie, ratujcie. Ratujcie, widzowie. Słyszę slajma. Slimema. Slimema słyszę. To jest epik. Pięknie, my, się, my sobie wychodzimy na zewnątrz. Już ile odcinek trwa? osiemnaście minut, okej, okej, okej. Okej, ojej, ojej, okej, ojej, ojej, okej, ojej, ojej. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop.
Czy to jest ta dziurka? Wy, wychodzimy z wenta. Widzowie, wychodzimy w Among Usie z wenta. Jesteśmy impostorami. Ale nie mamy miecza. <laughs> A nie, jednak mamy Epic. Epic Battle Simulator. To jest tu. Halo. Mm, przestań do mnie pisać. Polska! Przestań pisać do mnie. Halo. No i widzicie, jaka to moja y, narzeczona jest dziwna. Pewnie ona mnie troluje, więc y, y, wejdźmy sobie do tutaj, bo to jest piękna chałupka. Oczywiście tutaj podłoga nadal jest zielona. Tu jest pięknie enchant. Oczywiście w pierwszej osobie y, zenchantujmy sobie diament. <laughs> Przecież grałem na Peacefulu. Przecież, przecież grałem na Peacefulu. Gram na Peacefulu. Hulu.
Halo.
Widzowie, jest yy, Lena Dudkowa. Yy, a ten. A ja idę w kimę. Z mieczem diamentowym. Więc dobra, ale o co? Ten, Lena, bo y, ten, bo jakiś typek, Polska, do mnie pisze, nie? I nie wiem, o co chodzi.
No.
Ty może wiesz.
Nie, nie wiem.
Nie wiesz?
No.
Ja myślę, że ty mnie trolujesz.
Nie.
Na pewno. Coś czuję, że mnie trolujesz.
Na sto procent.
Na sto procent?
Tak.
No nie wiem, bo ja się wybieram do Netheru. Dzisiaj.
Mhm. Co, nagrywasz filmik?
No. Jakiś typ do mnie pisze, jakaś Polska głupia, normalnie. Ja się, ja, a ja, a ja wychodzę z siebie normalnie, yy, bo ja się tak zdenerwuję, zdenerwuję zaraz, że mm, ten, że będzie lipa.
Mhm.
Bo jestem wkurzony akurat teraz.
Mhm.
Ja pierdolę, normalnie dzwoni do mnie, yy, znaczy dzwoni, dzwoni do mnie, yy, pisze do mnie i ten, no. Ale oczywiście też się rozłącza, więc no, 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 no. A ja właśnie odpaliłem portal do Netheru i wchodzę do Netheru, życz mi zdrowia, bo ja nie chcę umrzeć w Netherze. Jakby tym bardziej w lawie, a ja już dwa razy wpadłem do lawy w cave'ie, wykopałem cztery obsa, które mam teraz dwa obsa i ten.
Ej, a co on do ciebie pisze?
Y, sześć sześć sześć, numer sześć sześć sześć. Aaa!
No powiedz.
No numer sześć sześć sześć, halo. No takie. Nie, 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 nie. Spadaj, ga- gaście. Jaki ty masz wyraz twarzy, gast. E! No jak ja mam odbijać tą kulę? Nie! Nie!
Ej. No to...
Zdenerwowałem się na ciebie, gast.
To,
Zdenerwowałem! Giń!
to ja się rozłączam.
Dobra, pa. Gaście. Nie! Widzowie! Ratunku, pomocy! Jest. Na start gaz. No normalnie co za lipna. Wiem, co za lipny spawn. Teraz mi spali te buty. Bym tego nie chciał. Ale akurat blisko tego biomu. Więc odpalimy znowu portal, bo normalnie się nie da się... Nie, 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 nie spalaj się. Ała! Palę się! Co tu się odwala? Jaki tu pożar? Panie policjancie, jaki tu pożar? Znowu do mnie napisało. Zrób pierwsze wyzwanie na filmie. Zrób sześć, sześć pompek. sześćdziesiąt sześć pompek. Naprawdę. Nie dało się lepszego wymyślić. Nic lepszego się nie dało wymyślić.
Y, uciekam. Naprawdę nic lepszego się nie dało wymyślić. Dobra. sześćdziesiąt sześć pompek. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, sześćdziesiąt sześć! Nie będę robić tych zadań. Głupi diable. Ale chodzimy do tej chałupy. Nic tu nie ma. Więc tak widzowie, ko kończę ten odcinek, bo jest zwariowany. Więc pa. Dara, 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 dara. Węgielek. Dyn, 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 dyn. Węgielek. Dyn, dyryryn, dyryryn, dyn, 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 dyryryn. Dyn, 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 dyryryn, dyryryn, dyn, dyn. Dyn, dyryryn, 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 dyn. Węgielek. Dyn, dyryryn, dyryryn, dyn, dyn. Dyn, dyn, dyryryn. Dyn, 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 dyn. Dyn. Yy!